Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to jest trzeci odcinek, który dziś nagrywam. Poprzednie odcinki oczywiście już wcześniej trafiły na YouTube'a, nie patrząc z waszej perspektywy, ale dla mnie to było 5 minut temu, kiedy skończyłem nagrywać poprzedni odcinek, w którym pierwszy raz użyliśmy naszego bohatera drzewo. Powiem wam, że mam taką średnią opinię o tym czempionie. Może jeśli mu w level wzrośnie, to będzie trochę lepiej. Patrzcie, jakaś czapka. Ojoj, widzieliście, jakąś czapkę nacisnąłem i zniknęła. Książka, krzesełko. Jakaś kraina maga to jest, jakieś szafki. Miotła. Miotła uciekła, widzieliście, jak miotła uciekła? Książka. Wszystko żeśmy zrobili. Dobra, ta plansza chyba będzie trochę taka tricky, że tak powiem, czyli stąd będą szli. Tu jest jeden teleport. Mamy dwa punkty, których musimy bronić.
Welcome to the jungle.
To jest jeden punkt, którego musimy bronić.
To the vanguard! Onward! For the Queen! By the light of the moon! To the vanguard!
Okej.
Onward!
A ten co robi? Aha, on ma jakieś zionięcie. A to jest drugi punkt, którego musimy bronić.
For the Queen! By the light of the moon! To the vanguard! Onward!
Dobra. Tu już mamy coś.
Hunting season begins. Trust our aim. Swift and steady.
Wiecie co, no tu zrobimy łuczników.
Hunting season begins. Trust our aim.
I nie wiem, <laughs> zobaczymy, co się stanie.
For the Queen! By the light of the moon!
No i idzie tu sobie jeden taki nieszczęśnik. A 100 kosztuje samo zionięcie. A co to jest za jajko? The Egg of the Red Dragon. Uuu, czerwonego smoka za 250 mogę zrobić chyba.
Reinforce!
To, że tutaj się pojawił ten, to mi się trochę nie podoba, wiecie.
Swords ready!
To the vanguard!
I'm smarter than the average tree.
Dobra, tutaj zaraz ulepszę.
Incoming!
Strzelają z łuku, strzelają, jest w porządku. No ci się tutaj bronią, spokojnie, damy radę sobie, myślę. Drzewu nawet ładnie rośnie doświadczenie.
Reinforce!
Mogę w ogóle zabić z pioruna.
Dobra, zrobiliśmy smoka. Nie wiem, co on będzie robił, ale chyba będzie latał sobie tam i z powrotem i pewnie zionął ogniem, co? Ten tutaj chyba tylko za pieniądze. Będę chłopa. Nie, nie, nie chcę. To jest jednorazowe. Wydalibyśmy tylko pieniądze, a on by tylko raz zionął ten. Coś tak rozgląda, jakby nie wiedział, co robić.
Swords ready!
Dobra. Jakieś płaszczki, co one robią? Aha. Atakują rycerzy i jakieś jajka składają w nich.
Incoming!
Dobra, zabiłem te płaszczki, ale powiem wam, że na płaszczki to my musimy tych łuczników tutaj podszkolić trochę, bo jak mnie płaszczki zaczną atakować moich dzielnych wojowników, których w poprzedniej rundzie bardzo mocno ulepszyłem, no to będzie słabo.
Hunting season begins.
Tych płaszczek pewnie będzie dużo tu leciało.
Reinforce!
Trust our aim.
Dobra, płaszczki trzeba załatwiać, zanim dolecą. Nie wiem, gdzie one będą wyskakiwać teraz.
Swords ready!
Nie, znów tutaj. Dobra, ale my je zabijamy, zanim one składają jajeczka do końca. Co to jest? Przeszła nam jakaś płaszczka jedna? Jakiś wykrzyknik tam był na dole napisany, nie wiem, co się stało. Chyba nie przeszło nic.
Reinforce!
By the light of the moon!
Nie rozumiem, czemu ten... No nie chce się przesunąć, no nie wiem.
Swords ready!
Dobra, a drzewo jest trochę słabe, bo ono nie chce się ruszyć.
Branch out.
To the vanguard!
Dobra.
Incoming!
A jakieś takie głupie to drzewo trochę jest, wiecie.
Timber.
Trzeba było smoka brać. Smok by zionął na odległość i by było dobrze.
Reinforce!
For the Queen!
Boże, ile tych przeciwników tutaj jest.
Swords ready! Incoming!
Na razie żyjemy. Powiem wam, przeciwnicy chyba powoli umierają. Ale to nie pomaga wcale. Dobra, Jakieś pajączki idą teraz.
Reinforce!
Co to za pajączki małe? O Boże, jakieś pajączki. Mam nadzieję, że nie będą nas... A nie, dobra, one walczą. Już myślałem, że to są takie małe pajączki, które omijają. Fast. Dobra. Średnia odporność na magię. To są zwykłe pajączki.
By the light of the moon!
Swords ready!
Nie podoba mi się trochę, że te mapy są tak, wiecie, wolałbym, jakbym widział całą mapę, nie musiał przesuwać.
To the vanguard!
No ale nic już na to nie poradzimy, prawda?
Incoming!
Dobra, wzywamy posiłki.
Quick and steady. Hunting season begins.
Dobra. Płaszczki padają. Musimy się przed tymi płaszczkami bronić, bo jak nie, to kurczę będzie problem duży bardzo. Dobra, ja nie wiem, czy one tylko tą jedną drogą idą. Jeśli tak, to dobrze.
Trust our aim.
Ulepszę tutaj trochę tych łuczników i będzie w porządku. A jeśli nie, to nie wiem, co zrobić. Dobra, zamroziłem ich na chwilę. O nie, idzie ten golem wielki. On jest strasznie mocny przecież.
Swords ready!
Dobra, żeby tylko do... O, właśnie, to chciałem powiedzieć, żeby tylko dołem nie chciał iść.
Solitary trees grow strong.
Incoming!
Welcome to the jungle.
O nie. Nie wiem, czy ja go pokonam.
Timber.
Reinforce!
Ojeju. Tu u góry dostają strasznie.
Swords ready!
Live long and prosper. Live long and prosper. Grow like an elk.
Incoming!
O nie. No dobra, bronimy się przed nim. To jest ostatnia, to jest ósma fala, a ja sobie już tak nie radzę.
Timber.
Reinforce!
Live long and prosper.
Swords ready!
Nature is calling.
Dobra.
Incoming!
I'm smarter than the average tree. Reap what you sow.
Chyba nam się uda to obronić, ale powiem wam, że masakra jakaś.
Timber.
Reinforce!
Live long and prosper.
Swords ready!
No zabij go.
Live long and prosper.
Incoming!
No nie, przeszedł. Przeszedł i przegramy. Nie wierzę w to. 3 życia nam zabrał, to nie przegraliśmy jeszcze.
Strong like an oak. Strong like an oak.
O nie.
Reinforce!
Macki nam zjadły wszystkich wojowników, ale ja to słabo zrobiłem. Ojeju. Koniec. Ach, koniec, przegraliśmy. No nie wierzę po prostu. Wiecie co? Powiem wam tak, drugi raz przegrałem w tą grę. Masakra. Wież za mało budowałem, słabe te wieże były. Na sam koniec nie było żadnych wież. Taktyka tych rycerzy to nie jest najlepsza taktyka. Tam muszą być jakieś wieże jeszcze do tych rycerzy. No ale nic, damy sobie radę następnym razem. Po prostu powinienem, to chyba znak, że powinienem na dziś skończyć grać w Kingdom Rush i przejść do nagrywania czegoś innego. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, papa!